Mamy Toyota Avensis, nowy model. <clears throat> I jak widzicie, lampy zostały przerobione na wnętrze czarny mat. Wszystkie elementy w środku są czarne. Na aucie będzie efekt. Całe auto nabierze bardziej agresywnego i sportowego wyglądu. No i taka ciekawostka. Mamy soczewki z podświetleniem RGB, czyli wszystkie kolory możemy tutaj wywołać. Wszystko jest sterowane za pomocą smartfona. W dowolnym momencie możemy to sobie wyłączyć, włączyć, zmienić kolor, ustawić różne sekwencje, czyli przejścia kolorów, mrugania itd. itp. Jak trzeba, to jednym kliknięciem wyłączamy.